Cześć Tomku, słyszymy Cię?
Dzień dobry. Tak jest. Dzień dobry, nie chciałem przerywać tej zażyłej dyskusji, ale kłaniam się nisko z Wrocławia.
To dorzuć swoje trzy grosze do naszej dyskusji. Czy ta kadra, dzisiejszy mecz kadry Czesława Michniewicza przekonał Cię, że idziemy w dobrym kierunku, czy raczej pojawiła się jakaś rysa na tym wizerunku kadry, która awansowała na mundial?
Wiesz co, ja jestem trochę jak jedna z naszych czołowych polskich wokalistek, uśmiechnięta, ale mocno łagodnie. W zasadzie w pierwszej połowie mieliśmy pewne problemy techniczne i nie wiem, czy bardziej irytowaliśmy się na niedziałający internet, czy na to, jak funkcjonowała jednak drużyna prowadzona przez Czesława Michniewicza. Wyglądało to źle, długimi fragmentami. Brakowało nam skrzydeł. Słyszałem, rozmawialiście z Michałem. No generalnie myślę, że wynik jest lepszy niż gra i ja nie czuję, żebyśmy po tym meczu ze Szwecją, w którym zagraliśmy fajnie, w którym zagraliśmy pragmatycznie, w którym mieliśmy wiele powodów do radości, nie sądzę, żeby to był krok do przodu, a jednak tego oczekiwaliśmy, zwłaszcza że Walia była mocno osłabiona, a przecież my w niemal wyjściowym garniturze, chociaż brakowało kilku ogniew, jak na przykład Matty Cash, bez którego nie wyobrażam sobie wyjścia składu naszej reprezentacji.
Szukamy, Tomek, zwolenników teorii grania bez skrzydłowych. Na razie nam się nie udało znaleźć. Pytanie, czy może Ty jakoś otworzysz tę grupę?
Ja jako urodzony lewoskrzydłowy no nie wyobrażam sobie gry bez skrzydeł, ale tak już mówiąc bardziej poważnie, to ten brak skrzydeł z trybun Tarczyńskiej Arena był bardzo mocno widoczny, bo długimi fragmentami nie potrafiliśmy wyjść spod pressingu, nawet nie zawsze bardzo mocnego Walijczyków. Brakowało kogoś, do kogo można by przerzucić piłkę, rozszerzyć grę. Nasi obrońcy też nie do końca spełniali się w roli takich piłkarzy, którzy mogliby niczym wahadłowi ruszyć do przodu. Tymoteusz Puchacz mnóstwo niedokładności, chociaż wiadomo, asysta, ale nie wyglądało to najlepiej. Bartosz Bereszyński także. Myślę, że Polska zawsze skrzydłowymi stała. 4-4-2, bezpiecznie z tyłu, kontra i chyba tego powinniśmy się trzymać, bo znowu szukamy kwadratury koła, które jak widać dzisiaj kompletnie nam nie służy.
Czy to myślisz, że już bez eksperymentów na mecz z Belgią za tydzień?
Mógłbyś powtórzyć pytanie?
Wydaje ci się, że już w meczu z Belgią za tydzień raczej trener Michniewicz nie będzie eksperymentował, czy jednak popróbuje jeszcze nowych rozwiązań taktycznych?
Z tego, co mówił na konferencjach prasowych, będzie małe testowanie, nie bez kozery też powołał sobie 38 zawodników, nie licząc Gabriela Słoniny, więc pewnie będą eksperymenty. Pytanie, jak one się skończą, bo wiemy, że Belgowie też na Ligę Narodów patrzą z przymrużeniem, przynajmniej ich kapitan Kevin De Bruyne, któremu nie podoba się to, że zamiast jechać na wakacje musi rozgrywać mecze, więc te eksperymenty mogą źle się skończyć, ale myślę, że będą rotacje i Czesław Michniewicz będzie sprawdział swoich żołnierzy, skoro już powołał ich na zgrupowanie.